Cześć i czołem, zobaczcie, co mam Wam teraz do pokazania. Ford Mustang Mach-E w wersji G T, czyli chyba jedno z bardziej kontrowersyjnych aut ostatnich miesięcy, może nawet ostatnich lat. Mm, tak czy siak idea elektrycznego crossovera nie jest jakoś kontrowersyjna, to nie jest nic nowego, znamy to już z innych marek, z innych modeli. Natomiast elektryczny crossover, który nazywa się Mustang, no niemożliwe, piekło zamarzło, a fani klasycznej amerykańskiej motoryzacji spadli z krzeseł w tym momencie. Tak czy siak jest to elektryczny Ford Mustang. Jeśli nie wierzycie, zobaczcie tutaj na przedni grill. Jest logo konia, jest logo konia. Także Mustang, jak się patrzy z tyłu, jest jeszcze jedna stylistyczna, fajna rzecz, taka nawiązująca do klasycznego Mustanga, a tą rzeczą są światła. O, zobaczcie. Przypomina Wam to coś? No właśnie, światła z Mustanga Coupe. Jest też napis G T, dość duży napis G T, jasno wskazujący, że mamy tutaj do czynienia z najmocniejszym wariantem elektrycznego Forda Mustanga Mach-E. Tak czy siak, pomijając wszystkie uprzedzenia, naprawdę ten samochód od strony stylistycznej bardzo mi się podoba. Fajną ma linię, zobaczcie, taką dynamiczną. Dobra, wbijam do środka. Zanim wsiądę do środka, pokażę Wam jeszcze, jak się de facto do tego środka dostać. Zobaczcie, tutaj nie ma klamek na drzwiach, ani z przodu, ani z tyłu. Nie są tu ukryte klamki gdzieś w słupku C. Jest za to taki guzik, o, oto. Naciskam go i drzwi odskakują. Wtedy trzeba pociągnąć za, za to coś. No i drzwi mamy otwarte, możemy wsiąść za kierownicę. Z tyłu działa to dokładnie tak samo, z tą różnicą, że jak tu nacisnę guzik, to już nie mam za co złapać. Nie ma takiego dynksa jak tutaj, więc muszę po prostu pociągnąć drzwi, o, w ten sposób i mogę ładować się na tylną kanapę. I tak właśnie wygląda wnętrze Mustanga Mach-E G T z pozycji kierowcy. Jak widzicie, nie jest to w żaden sposób wnętrze podobne, nawet w najmniejszym calu, do klasycznego Mustanga Coupe. Także i stylistyczna rewolucja na zewnątrz, i w środku, e, tu zaszła. Chociaż jest logo Mustanga na kierownicy, jest, więc model i marka się zgadzają. Za samą kierownicą skromny wyświetlacz, ale pokazujący to, co najważniejsze, prędkość aktualną, e, zasięg, działanie systemu bezpieczeństwa i wybrany bieg. Tutaj system multimedialny z ekranem o pionowej orientacji, czyli coś, co znamy głównie chyba z Forda Explorera, bo inne modele Forda mają te systemy jeszcze w poziomie, w sensie ekrany mają w poziomie. Sam system jest w porządku, tak bym go ocenił. Do obsługi trzeba się troszeczkę przyzwyczaić, ale nie jest to rocket science, więc na pewno to ogarniecie. Fizycznych przycisków brak, jest tylko to pokrętło fizyczne do głośności systemu audio. Klima jest w dotyku, więc musicie tutaj troszeczkę sobie pomacać, żeby temperaturę czy nawiew ustawić. Z ciekawszych opcji są dostępne gry. O tak, można sobie pograć. Troszeczkę Teslą mi tu zapachniało. Chciałem powiedzieć, że Ford bierze przykład z najlepszych, ale nie wiem, czy Tesla jest takim najlepszym przykładem. Tutaj myślę, że zaraz Burza by się rozpętała, gdybym tak powiedział. Tak czy siak, są gry, oprócz gier jest cała masa zwykłych ustawień, zwykłych opcji i są też tryby jazdy oczywiście do wyboru z tego, z poziomu tego menu. Te tryby jazdy są trzy, ale same nazwy tych trybów nie są takie oczywiste, nie ma to jakiś normal, eco czy, czy sport. Jest Whisper, jest Active i jest Untamed. W tym ostatnim trybie to Mustang Mach-E G T zachowuje się jak dziki ogier i po prostu rwie się do przodu przy każdym ruchu pedału gazu. Dodatkowo można sobie włączyć dźwięk napędu, czyli z głośników jest tutaj generowany odgłos V osiem albo jakiegoś innego spalinowego motoru. No dość skromnie to brzmi, ale może to i lepiej, bo udawanie dźwięku V osiem w elektryku nie wiem, czy jest najlepszym, e, najlepszym pomysłem. Tutaj mamy pokrętło od skrzyni biegów, znane z innych modeli Forda. Jest na podłokietniku logo G T, żebyśmy wiedzieli, że siedzimy w topowej wersji. Są też dwa porty U S B, jeden standardowy starszego typu, drugi U S B typu C. No i są jeszcze takie fotele, zobaczcie, z takimi kołnierzami. Ma to lepiej trzymać w zakrętach, natomiast według mnie te fotele są stricte amerykańskie, czyli bardzo obszerne, bardzo szerokie, wygodne po prostu. I jakość wykonania, słuchajcie, to jest in plus zaskoczenie, bo tutaj nie ma tandety, nie ma tutaj takiej plastikowej Ameryki. Zobaczcie, drzwi są obszyte taką alkantarą, takim przyjemnym w dotyku materiałem. W ogóle takiego miękkiego materiału jest tu sporo. A ta listwa, słuchajcie, według mnie ona jest aluminiowa. Jest zimna i jest przyjemna w dotyku, więc to mi wygląda na aluminium, a nie jakiś tani plastik. O, no i tak właśnie wygląda Mustang Mach-E G T z pozycji kierowcy. Kto by pomyślał, że w Mustangu będziemy kiedykolwiek zajmowali się taką rzeczą jak ilość miejsca na tylnej kanapie, no ale takie mamy czasy, że Mustang Mach-E jest crossoverem, więc teoretycznie autem rodzinnym, a więc ktoś z tyłu jednak jeździł będzie. No śmiesznie, zobaczcie, ten kołnierz tutaj na tym fotelu wygląda. Mm, takie trochę jak, nie wiem, z Gwiezdnych Wojen coś, jakiś element. Mm, nieważne, tak czy siak ilość miejsca z tyłu jest ok, tak bym ją określił. Nawet mógłbym tutaj jechać w jakąś dłuższą podróż. Nad głową też jest w porządku i to pomimo tego szklanego, panoramicznego, olbrzymiego mm, dachu, więc dwie osoby, myślę, wygodnie tutaj o, usiądą i będą podróżowały. A jakby chciały się podładować, to są tutaj dwa złącza U S B. Jedno standardowe starsze, drugie U S B C. Jest też szczotka, ale ona <laughs> chyba nie jest wyposażeniem standardowym. O, tak wygląda Mustang Mach-E z tyłu. Zobaczmy, co elektryczny Mustang ma pod przednią maską. Tak, zaglądamy mu do pyska i niespodzianka, nie ma tutaj silnika. Jest za to dodatkowy bagażnik, dodatkowa skrytka o pojemności stu litrów. I jest jeszcze tutaj, zobaczcie, jak to w Amerykańcach często bywa, mm, taki przycisk służący do uwolnienia się z tego bagażnika, gdyby ktoś przez przypadek <laughs> bądź celowo w tym kuferku Was mm, zamknął. Co do samego silnika, to odmiana G T jest najmocniejszą odmianą.
Ma czterysta osiemdziesiąt siedem koni mechanicznych mocy, osiemset sześćdziesiąt niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego. Ma też, zobaczcie, o, napęd na cztery koła i pierwszą setkę robi, uwaga, w trzy i siedem dziesiątych sekundy. Taki z niego zawadiaka. No, chyba przedniej maski nie domknąłem. Zaglądam do bagażnika. Ha, takie czasy, że <laughs> w Mustangu bagażnik nawet oceniamy i patrzymy, jaką ma pojemność. No, ale jest to crossover, więc było nie było auto rodzinne. I tutaj ten tylny kufer ma czterysta dwa litry pojemności. Razem z przednim bagażnikiem daje to mniej więcej pięćset litrów. Zobaczcie, kształty są bardzo foremne. Jest tutaj płaska podłoga. Nie ma też nadkoli tutaj w burtach, więc da się to fajnie zagospodarować.
Osoby odpowiedzialne za powstanie tego samochodu wykonały kawał świetnej marketingowej roboty. Ford mógł nazwać ten model jakkolwiek, ale nazwał go Ford Mustang Mach-E, dzięki czemu auto z automatu stanęło w samym centrum uwagi. Odnoszę jednak wrażenie, że nazwa tego modelu jest też jego największym przekleństwem, bo gdy na elektrycznego Mustanga spojrzymy przez pryzmat spalinowego Forda Mustanga, czyli auta kultowego, okaże się, że koń na prąd nie ma nic wspólnego ze swoim spalinowym, nie tyle co odpowiednikiem, co ze swoim spalinowym bratem. Gdy jednak na Mustanga Mach-E spojrzymy jak na typowego crossovera na prąd, okaże się, że Ford stworzył bardzo fajne i bardzo ciekawe auto, stylistycznie świeże, dynamiczne, ładnie ten samochód wygląda, co by tutaj nie mówić. Do wnętrza też jest się ciężko tutaj przyczepić. Jest dobrze wykonane, jest nowoczesne, jest takie technologicznie zaawansowane, jakbym to określił. A osiągi? No osiągi wersji G T to jest zupełnie inna liga, to jest inny temat. Tutaj poniżej czterech sekund do setki oraz absolutnie błyskawiczna reakcja na gaz sprawiają, że to auto jest rasowym Mustangiem wierzgającym i napędzającym się w iście piekielnym tempie. Tutaj każde przyciśnięcie pedału gazu, nawet nie do oporu, nawet w jednej piątej, w jednej czwartej, pokazuje, że mamy do czynienia z katapultą na kołach. Wrażenia z przyspieszenia są niesamowite. Jednocześnie nie mamy wrażenia, że każdy taki dynamiczny zryw sprawia, że auto chce nas zabić. Nie, tutaj jest stabilnie, jest w miarę spokojnie, jest przede wszystkim bezpiecznie i to bezpieczeństwo czuć nawet podczas takiej dynamicznej jazdy. Wspomnę jeszcze o zasięgu możliwym na, do pokonania na jednym ładowaniu. Ponad czterysta kilometrów lekko zrobicie Mustangiem Mach-E G T i sądzę, że spalinowym Mustangiem z V osiem na jednym baku zrobić czterysta kilometrów, no to będzie już wyzwanie. Okej, o elektrycznym Mustangu możecie sobie myśleć co chcecie, natomiast uszanujcie jedno. Dzięki takiemu samochodowi nadal możemy cieszyć się Fordem Mustangiem z V osiem pod maską.